Wyobraź sobie, że istnieje prosty i potężny sposób, aby przyciągnąć bogactwo i dobrobyt do swojego życia. Coś tak dostępnego, że możesz zacząć teraz, bez potrzeby pieniędzy, drogich narzędzi czy specjalnych umiejętności. Brzmi zbyt dobrze, aby było prawdziwe, prawda? Ale co jeśli powiedziałbym ci, że starożytny sekret nauczany przez buddyjskich mnichów może w niespodziewany i zaskakujący sposób zmienić twoje życie finansowe? Dziś ujawnię buddyjską naukę, która obejmuje coś tak prostego jak mycie rąk, ale z wyjątkowym elementem, który może otworzyć drzwi do dobrobytu w twoim życiu. Tak, dobrze usłyszałeś. Woda, coś tak prostego i powszechnego, może być kluczem do zmiany twojego życia finansowego. Zostań do końca tego filmu, ponieważ ostatni sekret jest najpotężniejszy ze wszystkich, a to on może naprawdę zmienić bieg twojego życia. Odkryjmy razem, jak ta starożytna praktyka może przyciągnąć dobrobyt, spokój i prosperity na twojej drodze. Więc przygotuj się na zaskoczenie. Nie przegap tego, aby dowiedzieć się, jak możesz zastosować ten sekret w swoim codziennym życiu i zobaczyć, jak transformacja dzieje się na twoich oczach. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad głębokim znaczeniem wody? W wielu kulturach woda jest postrzegana jako element oczyszczenia i transformacji. Ale co jeśli okazałoby się, że oprócz oczyszczania, woda mogłaby również mieć moc przyciągania dobrobytu i bogactwa? Odpowiedź na to pytanie można znaleźć w starożytnej buddyjskiej tradycji, praktykowanej przez wieki w odległych klasztorach w górach Tybetu. Tam mnisi zawsze wiedzieli, że niektóre rytuały związane z wodą mogą zmieniać losy i otwierać drzwi do dobrobytu. Ale to nie jest coś, co znajdziesz wszędzie. To nie tylko mycie rąk jak prosty akt higieny. Chodzi o intencję, z jaką wykonujesz ten gest. W małej wiosce położonej u stóp gór, mnich o spokojnym wyglądzie i głębokiej mądrości, znany wszystkim jako mnich Zen, nauczył grupę uczniów rytuału, który według niego miał moc zmieniania życia każdego, kto podchodził do niego z wiarą i koncentracją. Woda, którą używał do rytuału, nie była zwykłą wodą. Pochodziła z świętego strumienia, gdzie woda była znana ze swojej czystości, płynności, a dla wielu miała zdolność przynoszenia uzdrowienia i dobrobytu. Był to sekret, który był pilnie strzeżony, a tylko ci, którzy byli najbardziej oddani i pewni siebie, mogli wziąć udział w rytuale. Ale obietnica, jaką mnich złożył wszystkim, którzy odważyli się wykonać tę praktykę, Brzmiała: nic w ich życiu nie będzie takie same po tej doświadczeniu. Początkowo poczują głęboką transformację, a dobrobyt zacznie płynąć w ich życie w sposób, jakiego się nie spodziewali. Ta historia, którą ci teraz opowiem, nie dotyczy tylko mycia rąk wodą. To nie jest zwykły rytuał. Chodzi o zmianę twojego sposobu myślenia, dopasowanie swoich energii i zrozumienie, że prawdziwa moc leży w twojej własnej intencji i działaniu. Woda, którą użyjesz, nie jest tylko fizyczną substancją. Nosi w tysiąc dziewięćset sobie energię kosmiczną i starodawną mądrość, która, jeśli jest świadomie pochłonięta, może zacząć przyciągać wszystko, czego pragniesz: bogactwo, pokój i harmonię. Wiem, że może to brzmieć jak coś mistycznego lub wręcz niewiarygodnego, ale ta praktyka została przetestowana i zatwierdzona przez wielu, którzy odważyli się podążać ścieżką mnicha Zen. A dzisiaj nauczę cię, jak możesz zastosować ten rytuał w swoim życiu, abyś również doświadczył transformacji, którą wielu nazywa cudowną. Zanim jednak przejdziemy dalej, ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego ta praktyka jest tak potężna i co naprawdę reprezentuje. Zanurzymy się głęboko w korzenie tej mądrości, w nauki buddyjskie i to, jak pomagają one odblokować uniwersalny dobrobyt. Kluczem do zrozumienia prawdziwej mocy tego rytuału jest intencja. W buddyzmie wszystko opiera się na czystej i świadomej intencji. Nie wystarczy po prostu wykonać mechaniczny lub nawykowy gest. Prawdziwa transformacja następuje wtedy, gdy jesteś w pełni obecny w danej chwili, kiedy twoje umysł i duch są zgodne z tym, co chcesz osiągnąć. Mnich Zen ze swoją starożytną mądrością zawsze mówił, że skupiony umysł ma moc kształtowania rzeczywistości. Kiedy połączysz się głęboko z takim rytuałem, nie po prostu myjesz rąk, tak naprawdę oczyszczasz energię, którą nosisz w sobie, przygotowując się na przyjęcie tego, co wszechświat ma najlepszego do zaoferowania. Pierwszym krokiem w rytuale był zawsze moment ciszy i refleksji. Zanim dotknęli wody, mnich Zen instruował swoich uczniów, aby zamknęli oczy i skoncentrowali się na tym, co chcą osiągnąć. Mówił, woda jest lustrem twojego umysłu. Jeśli widzisz w niej jasność, zobaczysz jasność w swoim życiu. Jeśli widzisz w niej zamieszanie, zobaczysz zamieszanie na swojej drodze.
I tak uczniowie zaczynali myć ręce, wykonując każdy ruch z czystą intencją, aby przyciągnąć dobrobyt i równowagę. Ale to, co naprawdę czyniło tę praktykę tak potężną, to nie tylko akt mycia rąk. To był przepływ energii, który towarzyszył temu momentowi. Gdy woda dotykała skóry, uczniowie czuli uczucie odnowienia. To tak, jakby każda kropla usuwała blokady, lęki i ograniczenia finansowe. Czuli energię wody nie tylko jako element fizyczny, ale jako żywą siłę, zdolną do rozpuszczenia wszelkich przeszkód na ich drodze. Teraz wyobraź sobie przez chwilę, że mógłbyś zastosować tę prostą praktykę w swoim codziennym życiu. Za każdym razem, gdy myjesz ręce, zamiast myśleć tylko o higienie, mógłbyś oczyścić swój umysł i duszę, przygotowując grunt pod przepływ bogactwa i możliwości, które tak bardzo pragniesz. To nie byłoby niesamowite? To, czego nauczył mnich Zen, a co przeszło przez pokolenia, to fakt, że ta praktyka oczyszczania przez wodę nie jest tylko symboliczna, ale energetyczna. Woda w kontekście buddyjskim jest środkiem transformacji, sposobem na oczyszczenie przeszłości i stworzenie miejsca na przyszłość. A kluczem jest obecność ducha i wiara, jaką wkładasz w tę praktykę. Pierwszym krokiem rytuału jest prosty. Za każdym razem, gdy myjesz ręce, wyobraź sobie, że woda nie tylko zmywa brud, ale także oczyszcza negatywne energie, blokady, które uniemożliwiają ci osiągnięcie prawdziwego dobrobytu. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powiedz do siebie: jestem gotów na przyjęcie błogosławieństw wszechświata. Brzmi prosto, prawda? Ale siła tej praktyki tkwi właśnie w prostości i głębokości, które ona przynosi. Przypomina nam, że często największe transformacje zaczynają się od najbardziej skromnych gestów. Coś tak prostego jak mycie rąk, jeśli wykonane z czystą intencją, może zacząć przyciągać niesamowite zmiany do naszego życia. Teraz, w następnym kroku, zgłębimy kluczowy aspekt tej praktyki – moc wody w kontekście obfitości. Woda była kojarzona z dobrobytem w wielu kulturach na całym świecie. Dla buddystów jest ona postrzegana jako reprezentacja płynności życia, zawsze w ruchu, zawsze gotowa, by płynąć tam, gdzie jest potrzebna. Kiedy dostosujesz się do tego przepływu, Możliwości zaczynają pojawiać się tam, gdzie wcześniej wydawały się tylko przeszkody. Ważne jest zrozumienie, że woda w wielu tradycjach duchowych ma głęboki, symboliczny wpływ. Dla buddystów reprezentuje ona czystość, ciągły przepływ życia i oczywiście potencjał do transformacji. Kiedy świadomie łączysz się z wodą podczas rytuału, staje się ona czymś więcej niż tylko prostym elementem. Staje się żywą energią, zdolną do oczyszczenia twojego ciała, jak i ducha. Warto zauważyć, że nie mówimy o byle jakiej wodzie. Święte wody, jak te używane w ceremoniach religijnych, są uważane za posiadające specjalną moc leczenia i transformacji. To nie tylko sama woda, ale czysta intencja, którą się w nią wkłada. Prosty akt mycia rąk to nie tylko fizyczny ruch, ale gest połączenia z boskością i energiami wszechświata. Kiedy wykonujesz go z skupioną myślą i jasną intencją przyciągnięcia dobrobytu, zaczynasz synchronizować swoją osobistą energię z przepływem obfitości. Teraz wyobraź sobie to. Za każdym razem, gdy myjesz ręce, pozwalasz sobie na oczyszczenie nie tylko ciała, ale również swojego umysłu i przekonań o pieniądzach i bogactwie. To pierwszy krok w otwieraniu bram obfitości w twoim życiu. Kiedy wykonujesz ten gest z otwartym sercem i spokojnym umysłem, zaczynasz rozumieć, że dobrobyt to nie cel, ale ciągły przepływ, który musisz nauczyć się podążać za nim i karmić go. Pieniądze, tak jak woda, muszą swobodnie przepływać, bez blokad i oporu. Ta praktyka jest czymś, czego buddyjscy mistrzowie zawsze uczono. Nie postrzegali oni bogactwa tylko jako materiałowych dóbr, ale jako wyraz duchowej obfitości. Prawdziwy dobrobyt zaczyna się wtedy, kiedy zaczynasz żyć w harmonii z wszechświatem, kiedy pozwalasz sobie przyjąć to, co dajesz. Obfitość to wymiana energetyczna i podobnie jak woda, płynie we wszystkich kierunkach. Woda, dotykając twojej skóry, powinna być odczuwana jako pozytywna energia, odnawiająca i oczyszczająca. To moment, w którym przechodzisz z niedoboru do obfitości. Jakie są następne kroki? Pomysł, że za każdym razem, gdy myjesz ręce, oczyszczasz negatywne energie, odblokowujesz swoją energetykę finansową i tworzysz przestrzeń na przyjęcie błogosławieństw, jest naprawdę potężny. Ale rytuał ten idzie jeszcze dalej. Po każdym umyciu rąk, kiedy je osuszasz, powinieneś wykonać pozytywne afirmacje. Zasługuję na bogactwo. Przepływ obfitości jest zawsze wokół mnie. Ta potężna mantra pomaga wzmocnić przekonanie, że bogactwo jest już w zasięgu twojej ręki, a zacznie się ono manifestować w twoim życiu naturalnie. Ten mały gest mycia rąk staje się czymś większym niż tylko rytuałem. Staje się formą aktywną wizualizacją, w której jednocześnie oczyszczając, oczyszczasz również swoje intencje. Czego pragniesz w swoim życiu? Dobrobytu, obfitości, sukcesu. Kiedy świadomie wprowadzisz tę praktykę, zaczniesz przyciągać to do swojego życia. Przy wykonywaniu tego rytuału przez jakiś czas twój umysł zacznie łączyć akt mycia rąk z przepływem obfitości. Zaczniesz dostrzegać subtelne, ale potężne zmiany w swoim życiu. Może przyjaciel, z którym nie rozmawiałeś od dawna, zadzwoni i zaproponuje nieoczekiwaną ofertę pracy. Może pojawi się nowy pomysł na biznes, a może pasywny dochód stanie się rzeczywistością. To, co robisz, to synchronizowanie swojej energii z uniwersalnym przepływem obfitości. Pamiętaj, intencja jest wszystkim. To, co sprawia, że ten rytuał jest jeszcze potężniejszy, to fakt, że nie wymaga on specjalnych zasobów. Nie potrzebujesz rzadkiej wody ani specjalnego rodzaju mydła. To, co ma znaczenie, to energia, którą wkładasz w ten moment. Intencja, że woda ma moc oczyszczania, odblokowywania twojej energii i przyciągania dobrobytu, to właśnie ta siła, która tworzy zmiany. To coś głębokiego, a zarazem prostego. Jeśli zastanawiasz się teraz, czy to naprawdę działa, odpowiedź brzmi tak. Wiele osób, które codziennie praktykują ten rytuał, zaczyna zauważać znaczące rezultaty. To nie tylko kwestia otrzymywania pieniędzy lub awansu w pracy. Chodzi o zmianę sposobu, w jaki relacjonujesz się z pieniędzmi i obfitością. Zmień swoje myślenie, a świat wokół ciebie zacznie się zmieniać. Tego typu praktyki, jak te nauczane przez buddyzm, koncentrują się na transcendencji materialistycznego umysłu, który postrzega pieniądze jako coś odległego lub nieosiągalnego. Zamiast tego zaczynasz dostrzegać pieniądze jako stały i dostępny przepływ. Wszystko zależy od twojej percepcji, od gotowości do przyjęcia i zrozumienia, że oczyszczając ręce, oczyszczasz również blokady, które nieświadomie stworzyłeś wobec prosperity. Pamiętaj, że nie musisz być doskonały w wykonywaniu tego rytuału. Proces przyciągania obfitości i bogactwa nie polega na jednym geście ani jednym przekonaniu.
Jest to proces ciągły, który wymaga, abyś zawsze był w zgodzie ze swoją intencją. Za każdym razem, gdy praktykujesz ten rytuał, wzmacniasz swoją pewność, że obfitość to coś, na co zasługujesz, a wszechświat sprzyja ci, szczególnie gdy łączysz swoje działania z intencjami. I pamiętaj, sekret tkwi w powtarzalności. Sukces każdej duchowej praktyki nie zależy od tego, ile wiesz lub rozumiesz od razu, ale od tego, jak utrzymujesz swoją energię w zgodzie przez dłuższy czas. Nawet jeśli to, co widzisz wokół siebie, nie jest natychmiastową transformacją, to fakt, że jesteś całkowicie oddany rytuałowi i intencji, zacznie tworzyć efekt kumulacyjny, a z czasem ten efekt stanie się nieunikniony. Energia obfitości zacznie manifestować się w twoim życiu, czy to w postaci okazji finansowych, wzbogacających relacji, czy też nowego sposobu myślenia o tym, co jest możliwe dla ciebie. Dlatego, wykonując ten rytuał codziennie, nie tylko myjesz ręce fizycznie, ale także przygotowujesz się do przyjęcia energii obfitości, która swobodnie przepływa i bez przeszkód. Pamiętaj, że nie ma żadnych ograniczeń w tym, co wszechświat może ci przynieść, jeśli pozwolisz sobie być w harmonii z nim. Każda kropla wody to przypomnienie, że przepływ obfitości jest zawsze w zasięgu ręki, czekając, by wejść do twojego życia. Teraz, po zrozumieniu tej praktyki, warto wiedzieć, że kolejnym krokiem jest wykorzystanie nadarzających się okazji. Oznacza to działanie, gdy jest to konieczne. Nic nie da ci robienie tego rytuału, jeśli nie podejmiesz również świadomych działań w kierunku swoich celów. Wszechświat może wysyłać znaki i okazje, ale musisz być gotów je dostrzec i działać. Prosperity nie przychodzi tylko przez modlitwy czy rytuały, ale także przez praktyczne działania, takie jak inwestowanie w swój rozwój, szukanie nowych źródeł dochodu, a nawet zmiana swojego podejścia do finansów. Prawdziwa magia zaczyna się, gdy łączysz działanie z intencją. Wtedy nie tylko będziesz energetycznie oczyszczony, ale także przyciągniesz sytuacje i ludzi, którzy dzielą się tą samą częstotliwością prosperity i sukcesu. W końcu rytuał mycia rąk staje się czymś większym niż tylko rytuałem. Staje się ciągłą praktyką pewności siebie i duchowego dostrojenia do obfitości, która jest wokół ciebie. To, co naprawdę robisz, to przygotowanie się na życie pełne dobrobytu, którego zawsze pragnąłeś. Z biegiem czasu Prosty gest mycia rąk tą wodą zaczyna wywoływać wewnętrzną zmianę. To nie tylko kwestia pieniędzy czy materialnych bogactw, ale o przekształcenie swojego sposobu myślenia na temat tego, co jest możliwe do osiągnięcia. W wielu kulturach woda jest postrzegana jako element oczyszczający, który potrafi oczyścić nie tylko ciało fizyczne, ale także duszę i umysł. Myjąc ręce tą specjalną wodą, nie tylko usuwasz widoczny brud, ale również pozbywasz się blokad energetycznych i mentalnych, które uniemożliwiają ci osiągnięcie sukcesu. Prawdziwa esencja tej praktyki polega na pozwoleniu odejść. Każdy ruch, każdy gest mycia rąk symbolizuje akt uwolnienia się od trosk i ograniczeń, które sam nałożyłeś na swoje życie finansowe. Dlatego, gdy praktykujesz tę tradycję, mówisz wszechświatowi, że jesteś otwarty na przyjmowanie wszystkiego, co ma do zaoferowania. Co ciekawe, uwalniając napięcie i strach, zaczynasz przyciągać nowe możliwości, nawet te, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Wielu ludzi pyta, ale dlaczego to działa? Dlaczego ten prosty rytuał może przyciągać bogactwo? Odpowiedź leży w energii. Wykonując rytuał szczerze, wysyłasz wyraźny sygnał do wszechświata o swoich intencjach, a kiedy działasz z umysłem wolnym od trosk, bez przywiązania do rezultatów, obfitość zaczyna płynąć. To nie jest proces magiczny ani mistyczny, lecz praktyka, która łączy twój umysł z nieskończonym potencjałem wszechświata. Aktywujesz wibrację dobrobytu, pozwalając jej ujawniać się w nieoczekiwanych formach. Nauka buddyjska uczy nas, że umysł jest potężny, a kiedy uda nam się połączyć nasze intencje z działaniem, świat wokół nas zaczyna się zmieniać. Myjąc ręce, tak naprawdę myjesz swoją świadomość, oczyszczając stare wzorce myślenia i ograniczające przekonania, które powstrzymują cię przed osiągnięciem sukcesu. Sekret nie tkwi w samym akcie mycia rąk, ale w mentalnym podejściu, które przynosisz do rytuału. Czystość intencji i jasność celu to właśnie to, co czyni tę praktykę tak potężną. Teraz pewnie zastanawiasz się, ile czasu zajmuje, aby zobaczyć efekty. Prawda jest taka, że nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ wyniki zależą od twojej poświęcenia dla tej praktyki. Proces przemiany nie jest natychmiastowy, ale zaczyna zachodzić na subtelnym poziomie. Zauważysz drobne zmiany w swoim codziennym życiu, jak wzrost możliwości biznesowych, pozytywne kontakty, czy nawet wzrost pewności siebie.
Te zmiany mogą początkowo wydawać się małe, ale są fundamentem do stworzenia solidnej podstawy dobrobytu. Kluczem do sukcesu jest wytrwałość. Tak jak w każdej praktyce duchowej czy rytuale, powtarzalność jest kluczowa. Im częściej będziesz praktykować, tym łatwiej będzie utrzymać umysł w harmonii z zasadami obfitości. Dlatego nie zniechęcaj się, jeśli wyniki nie pojawią się od razu. Pamiętaj, prawdziwa transformacja zachodzi, gdy pozostajesz wierny praktyce i intencji przyciągania dobrobytu do swojego życia. Ponadto ta praktyka ma głęboki wpływ na twoje samopoczucie emocjonalne i mentalne. Kiedy zaczynasz dostrzegać możliwości wokół siebie i czujesz, że przyciągasz dobrobyt, zaczynasz stawać się bardziej pewny siebie. Pewność siebie jest jedną z najważniejszych kluczowych cech do sukcesu, zarówno w finansach, jak i w życiu osobistym. Czujesz się bardziej wzmocniony, bardziej przygotowany do stawienia czoła wyzwaniom i bardziej otwarty na nowe możliwości. Myjąc ręce tą wodą, dosłownie zmieniasz sposób, w jaki postrzegasz siebie w świecie. Uwalniasz się od strachu przed brakiem i zastępujesz go pewnością, że wszechświat zawsze jest pełen obfitości, gotowy, by zaoferować ci wszystko, czego potrzebujesz. Teraz, za każdym razem, gdy myjesz ręce, staje się to aktem wiary, nie tylko w rytuał, ale w swoją własną zdolność do osiągania wszystkiego, czego pragniesz. Wszystko, o czym mówiliśmy, ma na celu pomóc ci zrozumieć jedno. Prawdziwe bogactwo zaczyna się od wewnętrznej przemiany. To nie tylko kwestia pieniędzy czy materialnych zasobów, ale tego, jak postrzegasz siebie i jak z otwartym umysłem podchodzisz do tego, co oferuje ci życie. Myjąc ręce tą wodą, oczyszczasz się nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie i mentalnie. Pozwalasz sobie uwierzyć, że zasługujesz na sukces, obfitość i dobrobyt. Praktyka ta ma głęboki wpływ na twoje życie, ale klucz do sukcesu leży w cierpliwości i konsekwencji. W każdej chwili, gdy myjesz ręce, przypominasz sobie o swoich celach, o przyciąganiu dobrobytu i o sile, którą masz w sobie. To nie jest magia, ale zmiana energii, która w tobie zachodzi. Wszystko zaczyna się od ciebie, od twoich myśli, intencji i decyzji. Pamiętaj, że życie to nie tylko pasmo sukcesów, ale także wyzwań, które kształtują naszą drogę. Dlatego każdego dnia zaufaj procesowi. Używaj tej wody, myj ręce, ale nie zapominaj o potędze własnych myśli.
Z biegiem czasu zobaczysz, jak twoje życie zaczyna przyciągać to, czego pragniesz. Daj sobie szansę na sukces, daj sobie szansę na obfitość. To wszystko zaczyna się od wewnętrznej decyzji, którą podejmujesz dzisiaj. A teraz, jeśli czujesz, że ta praktyka ma potencjał zmienić twoje życie, zachęcam cię do zastosowania jej codziennie. Niech stanie się ona twoim rytuałem. Pamiętaj, że najważniejsza jest konsekwencja i wiara w to, co robisz. Woda, którą używasz, to nie tylko symbol, to narzędzie ci przemiany, a twoje życie pełne dobrobytu i sukcesów jest na wyciągnięcie ręki.